Dzień dobry kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam w takim szybkim, winajkowym przekazie tarotowym na dzień 31 maja, na środę. Zobaczymy, jaka energia tego dnia i do tego wybierz kartę, czyli szybka rada, szybki przekaz dla Ciebie. Także zobaczmy, czym zaskoczy ten dzień, jaka energia tego dnia i jaką radę mają dla Ciebie karty. Także szybciutko zaglądamy, jak tam się wstawało dzisiaj. Powiem Wam, że mi dosyć ciężko, miałam wczoraj intensywny dzień. Fajny, intensywny, ale ciężko się wstawało. Takie, widzicie, mam takie zmęczenie, ale pozytywne. Także mam nadzieję, że Wam także noc minęła spokojnie. Dobra. Energia dnia dzisiejszego na dzień 31 maj, ostatni dzień tego miesiąca. I karty rady dla Was. To położę dzisiaj wcześniej, żebyście mogli się im przyjrzeć, żeby tutaj sobie wybrać radę właśnie dla siebie. I okej. Dobra. Energia dnia dzisiejszego. Ta środa, środa. Mamy kochanków. No, kochani, energię, wiecie, porywów serca. To jest taka energia porywów serca właśnie. Jakichś takich miłości, przyjaźni, rodziny, współpracy, tych wszystkich, wiecie, motylków w brzuchu, płatków róż. To jest taka energia, która bardzo często wskazuje właśnie na to, żebyśmy się tego dnia zajęli poprawianiem swoich relacji, kochani, dogadywaniem się, jeśli mamy jakieś tutaj sprzeczki, nieporozumienie, jakieś takie umacnianie więzi. I Wy sobie oczywiście zweryfikujcie, ale to jest taka bardzo sprzyjająca energia, która zachęca więc wręcz do tego, żeby tego dnia pogodzić się z kimś, dogadać się z kimś, ustalić jakieś konkretne plany na przyszłość, nie wiem, przeprosić się również. Także taka tutaj energia mi się tutaj pokazuje, wiecie? Także skupić się raczej na tych swoich związkach, na tych swoich małżeństwach, na tych swoich partnerstwach, przyjaźniach i tak dalej, i tak dalej, tak? Także warto tutaj, taka sprzyjająca energia, więc warto ją, kochani, wykorzystać, tak? Ale wiecie co? Bardzo często ta energia też pokazuje nam albo zwiastuje, że możemy poznać kogoś nowego w swoim życiu lub już mamy taką osobę, która jest dla nas bardzo interesująca, kusząca i no, jeśli jeszcze jesteśmy singlem, to pół bidy, nie? Bo tutaj można sobie, prawda, gdybać i fantazjować, ale jeżeli jesteśmy w związkach, w relacjach, no to tutaj taka trochę walka, bo to kusi, ale taki zakazany owoc. Także tutaj mogą się tego typu sprawy nasilić dzisiejszego dnia. Ale wiecie co, kochani, dla mnie, kochankowie, pomimo tego, że są tą kartą miłości, tak? Ale o wiele częściej ta energia sprawdza mi się raczej w podejmowaniu jakichś decyzji, tak? Raczej mi wskazuje na wybory, na decyzje, na jakieś współpracę, jakieś spółki właśnie w pracy, prawda?
I tutaj właśnie ważne tego dnia, żebyście się bardzo mocno na tych swoich wyborach, jeśli jakieś macie, skupili właśnie dzisiaj. Energia sprzyja podejmowaniu decyzji właśnie, tylko pamiętajcie, żeby wziąć tutaj pod uwagę zarówno potrzeby serca, jak i rozumu, nie? Walczyć z tym, co kusi, jeśli kusi, ale jest atrakcyjne i sprzyjające dla Was, to brać, ale jeżeli dochodzicie do wniosku, że to kuszące może być przeszkadzające, może być troszkę toksyczne, to raczej zrezygnować. Także taka energia dnia, która sprzyja rozwiązywaniu konfliktów w rodzinie, w małżeństwach, w partnerstwach, jak i w przyjaźniach, jak również taka energia, która sprzyja podejmowaniu słusznych decyzji. <laughs> Także taki dzień dzisiaj. Dobra, i rada dla Was. Także mam nadzieję, że już sobie wybraliście kartę. Taka rada, taki przekaz właśnie dla siebie na dzień dzisiejszy, na środę. Odsłaniamy jedyneczkę. Czwórka krzyży, kochani. <clears throat> I właśnie wiecie co? Tutaj ta energia zachęca wręcz, żeby przede wszystkim poszukać komunikacji właśnie w rodzinie, w małżeństwie, w partnerstwie, w domu. Przede wszystkim w domu, w tych czterech przysłowiowych ścianach, kochani, nie? W imię miłości, w imię tego, żeby się dogadać, w imię własnego szczęścia, żebyście mieli takie poczucie, że jesteście w odpowiednim miejscu, z odpowiednią osobą, w odpowiednim dosłownie czasie, tak? Także tutaj taka sprzyjająca, taka rada dla Was, dogadać się z tym, z kim trzeba się dogadać, z tymi osobami, spędzić, wiecie, jeśli ostatnio mieliście takie okresy, że nie potrafiliście się dogadać ze względu na to, że brakowało Wam po prostu czasu, bardzo rzadko się widywaliście, znajdźcie chwilkę tego dnia na to, żeby... Czekajcie, telefon mi dzwoni. Ach, już chwileczkę. Na to, żeby spędzić ze sobą czas przede wszystkim, nie? Takie razem, takie małe święto w domowym zaciszu przede wszystkim, nie? I pamiętajcie, tutaj z tą energią zawsze spadamy na cztery łapy, więc wszelkie decyzje, wszelkie, jeśli macie wątpliwości, czy uda się tutaj z kimś dogadać, tu jest, wszelkie wątpliwości będą rozwiane. Spadamy tu na cztery łapy niemal zawsze. <laughs> Także super. Dobra, dwójeczki. Przekaz dla Was, taka rada szybka dla Was. Dobra, dwójeczki, jeżeli macie na dzień dzisiejszy jakieś takie konkretne plany, nie? Bardzo konkretne, że już sobie zaplanowaliście może i tydzień temu i obojętnie jakie to macie plany, czy musicie coś tam w pracy zrobić, czy musicie dzisiaj sobie umyć okna, nie wiem, ugotować jakiś obiad, którego nigdy nie robiliście, prawda, pozamiatać, nie wiem, panele wyszorować, cokolwiek, wyjść z dziećmi na spacer. To wiecie co, konsekwentnie. Konsekwentnie zrobić to, odfajkować, bo możecie mieć takie osoby, które mogą próbować troszeczkę tak jakby Was odwlec od tych Waszych planów. I tu jest raczej wskazane na to, żeby nie dać się tutaj nikomu od tych swoich planów, wiecie, odwieść, tak? I co, kochani? Zająć się domem, zająć się domem, zająć się właśnie dziećmi, zająć się rodziną, tak? Tutaj ta królowa Bo to jest królowa maski, pokazuje właśnie, że tutaj trzeba skupić się przede wszystkim na tym swoim domowym zaciszu, na swoim partnerze, na swojej partnerce, na swoich dzieciach, jeśli macie. Takim domem, po prostu zająć się tak domem, tym takim ogniskiem domowym przede wszystkim, tak? Więc panowie, doceniajcie dzisiaj swoje partnerki, a panie doceniajcie partnerów, a przy okazji doceniajcie też to, co robicie. Pamiętajcie, praca w domu też jest pracą i też jest warta naprawdę uwagi i pochwał, jak najbardziej. <laughs> Dobra, i trójeczki. Cóż tutaj mają dla Was karty na ten dzień? Czwórka, czwórka, czwórka kwiatów. No, trójeczki, dla Was taki troszeczkę dzień dzisiaj może być, wiecie, taka bijatyka z samym sobą. Ze swoimi myślami głównie, taki raczej tak emocjonalnie będziecie do wielu rzeczy podchodzić tego dnia, nie? Troszkę niektórzy mogą poczuć znudzenie, troszkę niektórym będzie trudno określić swoje plany. Trochę takie sam nie wiem, czego chcę, sam nie wiem, o co mi chodzi, ale chodzi mi o to bardzo, tak? I takie skupianie się na tym, czego Wam brakuje przede wszystkim, nie? I przez to możecie poczuć takie niezadowolenie, taką niechęć, takie mi się nie chce. I wiecie co? Nie chcę nic mówić, moje drogie trójeczki, ale ten stan takiego zwątpienia, takiego niechciejstwa, takiego skupiania się na tak troszeczkę przesadnego, na tym, czego Wam w życiu brakuje, może doprowadzić do tego, że coś Wam umknie w tego dnia, tak? Dosłownie przeleci Wam przed nosem jakaś fajna, ciekawa okazja. I no, na drugi dzień możecie się obudzić, kurczę, przecież mogłem to łapać, ale byłem przecież pogrążony w swoich czarnych myślach, swojego takiego, no, ogromnego nieszczęścia. Więc postarajcie się tego dnia, moje drogie trójeczki, tak bardziej spojrzeć szerzej na swoje życie, na swój świat. Myślę, że dostrzeżecie to, co w Waszym życiu piękne. <laughs> Także takie dla Was rady, takie energie dnia na dzień dzisiejszy, na środę. Życzę Wam oczywiście pięknego, wspaniałego, słonecznego dnia, mnóstwo pozytywnej energii. Także trzymajcie się. Pa!